Witam wszystkich. Dzisiaj wlatuje kolejny odcinek na temat palcy, supinacji i trochę tam nadgarstka. Także zapraszam do oglądania. Ogólnie jest to piąta część. Będzie jeszcze jedna część z tej serii seminarium. Kolejna część, to znaczy szósta, będzie o nadgarstku. Także zapraszam do śledzenia i oglądania. No, tyle w temacie. Pozdro i miłego oglądania. Cześć.
Mam strasznie silne palce. Trenuję je od dawna, robię różne tam ściągnięcia. Strasznie silne, ale teraz wam powiem dlaczego. Jak na przykład walczę z przeciwnikami bardzo dużymi, czyli są więksi ode mnie, ważą po 150 kg. Nie jestem w stanie objąć ich ręki tak, żeby ich zawinąć. Bo po prostu mają takie bochenki chleba, że jest to niemożliwe. Ale nadgarstek oddaję, a palce dalej ich trzymają. I jestem w stanie tymi palcami ich ściągnąć do samego końca, co oni później po walce mówią: jak ty to zrobiłeś? Jak to jest w ogóle możliwe, żeby samymi palcami ściągnąć ich całą siłę, którą mają potężną na młotku? Także ja na przykład wiem, że moje palce są ogromnie silne, a moim najsłabszym elementem jest ciągle nadgarstek. No ale cóż, trzeba trenować i wzmacniać, i wzmacniać, i wzmacniać.
Czyli paski ci ułatwiają sprawę, tak?
Tak, paski ułatwiają. A dlaczego paski ułatwiają? Bo bez pasków ręka wygnie się tak, a w paskach ręka się wygnie tyle. I wtedy jak się wygnie tylko trochę, to ręki nie odcina. Wtedy możesz wjechać z całą siłą, którą tu masz. A jak ręka się wygnie tak, to już bardzo cierpi nadgarstek i ciężko jest przełożyć całą siłę na pchnięcie. A w paskach jest dla mnie super walka, że tak powiem. Nawet jeżeli przeciwnik wystartuje pierwszy, to znaczy teraz tak zacznę stosować. Jeżeli wystartuje pierwszy, jeżeli wejdę tu, on mi zabierze to, to ja w tym samym czasie zastawię się tylko barkiem, czyli tu i podejrzewam, że ciężko mu będzie zabrać, bo paski będą trzymać, żeby się nie rozerwać, a ja wtedy całym ciałem sobie zjadę pomału na dół. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Bo tak jak mówię, wcześniej zawsze startowałem ze środka i robiłem taki podjazd. Ale no to już przestało wychodzić na tym najwyższym poziomie. To już są kłopoty. Także tak to wygląda. Nie wiem, co wam jeszcze opowiedzieć. O zamku już wiecie, o nadgarstku wiecie. Słucham?
Palce jakie?
No widzisz, palce. Palce to też jest śliski temat. Ludzie na przykład trenują jakimiś ściskaczami, kombinują. A ja uważam, że palce są potrzebne, żeby były mocne w takim kącie. Ja wam pokażę na Darka ręce. Daj mi rękę.
Zobaczcie. Z kimkolwiek się nie łapiecie, to wasze palce są w takim ustawieniu. Teraz te koniuszki palców są najważniejsze. One muszą zatrzymać pronację. Widzicie, one muszą zatrzymać pronację. Czyli wniosek jest taki, że musicie wzmocnić palce w tym ruchu. I teraz ja mam na przykład taką rączkę zrobioną samoróbka, ale uwielbiam ją. Ona jest najlepsza. Zobaczcie, jakie jest ustawienie. Dokładnie mnie uderza tu, gdzie przeciwnik. Tu, dokładnie w tym miejscu. Czyli nie robię żadnych ścisków takich, bo to w ogóle mija się z celem. Wzmacniam te elementy, ten kąt 90 stopni i te wszystkie palce, żeby się nie wygięły. Widzicie? W ten sposób. I na przykład tutaj sobie zrobiłem właśnie takie coś do podciągania, które nie pozwala mi zrobić czegoś takiego, tylko się zaprzeć w ten sposób. Na tym też jestem w stanie utrzymać się z bardzo dużym ciężarem. Ale przez to, że mam mocne palce, bo tak jak mówiłem wam, że są bardzo mocne. Później jak wam już skończę opowiadać, to możecie to wszystko przetestować, zobaczyć między sobą, porównać to na przykład ile, jaką ma różnicę w ściąganiu, w sile. Popatrzcie, jak ja trenuję tą rączką, to ruch jest identyczny jak przy stole. Czyli przy stole ready, go, w ten sposób. Kąt tu ustawienie, tu wszystko ustawienie, całkowicie z góry, schodzę sobie niżej, tak. I ewentualnie robię takie krótkie ruchy. A jak już wchodzę na bardzo duży ciężar, na przykład tam 40 parę kilo, to jest bardzo trudne, to ściągam, robię taką statykę. I teraz puszczam i z całych sił trzymam. I to pomału mi otwiera i odpuszczam. I ja wam powiem, że to jest według mnie jedno z najlepszych ćwiczeń, żeby właśnie wzmocnić sobie mega palce, żeby one... Ten punkt po prostu ma być nie do przejścia. Ten punkt, w ten element przeciwnik zawsze będzie ci próbował otworzyć palce. On musi tu po prostu zatrzymać to. No i tak szczerze na palce to praktycznie nie robię nic innego. Tylko to, 2 razy w tygodniu. No i teraz z tym podciąganiem. Mam nowy sprzęt zrobiony. Zakładam duży ciężar do pasa. Ostatnio wrzuciłem filmik.
To dołożyłem sobie 30 kg, ważyłem 160. No to zrobiłem chyba 8 powtórzeń na palcach, ale te palce wcale nie puściły. Po prostu plecy nie dały rady więcej już podciągnąć. Później sobie założyłem 190 kg, wybiłem się, wskoczyłem i też zatrzymałem spokojnie tą pozycję. Czyli wniosek jest taki, że te palce są w stanie znieść jeszcze więcej, ale reszta nie utrzyma. Plecy po prostu rozjadą się. Także no to wszystko jest bardzo skomplikowane i powiązane w sobie. Tak to wygląda. Jakieś pytania kolejne?
No supinacja jeszcze.
No to tak. To poczekaj, to jeszcze wam pokażę. Jeszcze wam pokażę to, o czym mówiłem, że jest ważne. Ten dolny element trenuję w ten sposób. W ten sposób. Ustawienie do ready go, opuszczanie i ściąganie. Tak wyglądają krótkie ruchy tego ćwiczenia. A jak już jest duży ciężar, to ściągam, robię tak zamek i to czekam, czekam, aż mi otworzy, aż mi otworzy, aż mi otworzy. W ten sposób na przykład trenuję ten ruch w dół, żeby on był bardzo mocny. A jeżeli chodzi o supinację, no to są dwie możliwości trenowania supinacji. Jedna z nich to jest na wprost wyciągu, to też wszystko pod rękę idzie. Jedna z nich to jest na wprost do wyciągu, ściąganie w ten sposób. A druga z nich to jest żywcem z boku i wszystko jest z góry, 45 stopni w dół, do kątu, w którym się siłujesz. W ten sposób. Także to są dwa ćwiczenia, które ja stosuję. Jeden na wprost. Tylko wam powiem tak, że wszystkiego nie da się robić naraz, więc trzeba wybrać albo jedno, albo drugie. Czyli na przykład ja bym polecał zmianę ćwiczeń co jakieś 2, nawet 3 miesiące. I w ogóle jeszcze w tym etapie 2-3 miesięcy nie można trenować cały czas. Trenujesz na przykład 6 tygodni i tydzień robisz sobie luzu w ogóle od wszystkiego. Tydzień czasu sobie nic nie robisz, wtedy to wszystko się regeneruje, buduje i od nowa zaczynasz trenować. Jeżeli bym tak cały czas trenował, to to ciało w końcu się zajedzie, nie będzie miało w ogóle czasu. Taka ciekawostka. Także jeżeli nie możesz żyć bez siłowni, no to po prostu przychodzisz sobie coś pomachasz czymś innym, jakieś barki czy coś porobisz i ten. Także tak to wygląda.
A supinację robisz stojąc, czy przy stole też?
Przy stole.
Przy stole robisz. A zmieniasz sobie wysokość na wyciągu?
Nie, wszystko z góry robię.
Wszystko z góry robisz.
Wszystko z góry, bo wiesz, jeżeli się z kimś siłujesz, to jeżeli jesteś tu, to ktoś ciągnie tam. Dlatego wszystko ciągniesz z góry, w każdą stronę.
Każde ćwiczenie trzeba odzwierciedlić do stylu walki. Tak to wygląda. Że nie trenuje się na przykład czegoś dziwnego, co się myśli, że się wzmocni, a tak naprawdę na przykład po internecie krążą filmiki, jak goście podnoszą w ten sposób bardzo dużo kilogramów. Ja wam powiem, że też próbowałem to robić i podnoszę bardzo dużo, ale nie czuję, żeby się to przekładało w ogóle na armwrestling. To jest takie coś na pokaz. Kiedyś widziałem, że tam chłopaki podnosili na biceps ogromny ciężar. Majstrowałem sobie tutaj blokadę na sztangę, zrobiłem sobie prawie kąt pionowy i doszedłem do ciężaru 140 kg, że utrzymałem to w ten sposób przez chwilę, ale powiem wam, że to była głupota, bo przez 2 tygodnie później mnie tak łokieć bolał, że szok. Także nie wiem, czy to jest dobre, czy nie. Dawno temu gdzieś tam w Tytanie widziałem, jak właśnie Krupa czy ktoś brali 100 kg i tak pionowo trzymali. Nie mam pojęcia, czy ich łokcie bolały, czy nie, ale ja tak raczej nie robię. Nie pode mnie to jest. Wolę robić małym, mniejszym ciężarem, ale tam, gdzie mi to jest potrzebne, dokładnie.
Kamil, pokaż jeszcze biceps, jak robisz. Bo niektórzy robią w oparciu, a niektórzy na stole.
Słuchaj, biceps, no czasem robię jeszcze hantlą, ale jak robię hantlą, to ustawiam się właśnie w takim momencie, żeby ciągnąć nie bicepsem prosto, tylko
Ciąg dalszy nastąpi. Postaram się go puścić we wtorek, bo później wylatuję w środę z rana samego na Florydę do Orlando walczyć z Michaelem Toddem, więc trzymajcie kciuki, pozdro, cześć.